Cześć kochani, dzisiaj jestem w sklepie Oskar w Głogowie przy ulicy Galileusza dwadzieścia. Chodźcie ze mną, zobaczymy, co dzisiaj fajnego znajdę. I zaczynamy od mody dziecięcej, najpierw dziewczynki. Teraz może nie pora, ale znalazłam taką kurtkę, ale taki kożuszek, świetna. I macie ją tylko za dwadzieścia złotych. Tutaj taka fajna sukieneczka w jednorożce za sześć złotych. Takie spodnie dresowe, leginsy za osiem złotych. I sweterek e, bawełniany, bardzo fajny, za trzynaście złotych. Tutaj na taką bardzo małą dziewczynkę śliczny pajacyk za sześć złotych. Znalazłam też takie jeginsy w super kolorze za dwanaście złotych. A tutaj spodenki z teraz bardzo modną e, falbaneczką na dole za jedenaście złotych. A tutaj zwiewna, przepiękna sukienka na upalne dni za dwanaście złotych. Dla fanów Harry'ego Pottera taki zestaw piżama i taki zestaw dzisiaj za piętnaście złotych. Teraz dla chłopców znalazłam taką bluzę, na pewno wielu z Was kojarzy tą markę. I dzisiaj znajdziecie ją za dwadzieścia złotych. Tutaj koszula z H M u, bardzo ma e, gustowny wzór, za siedemnaście złotych. Cudowny na małego eleganta. A tutaj klasyczna biała koszula, która jest nowa i macie ją dzisiaj za piętnaście złotych. Dla fanów, dla małych fanów Minecrafta, t-shirt za dziesięć złotych. A tutaj dla fanów dinozaurów takie fajne shorty za dziesięć złotych. Znalazłam też taką mm, koszulkę Levi's za trzydzieści dwa złote. Właściwie to jest i dla dziewczynki, i dla chłopca taki unisex. Kolejna to koszulka Nike i mamy ją dzisiaj za sześć złotych. Wielu chłopców lubi grać, więc z takim padem koszulka za siedem złotych. A tutaj t-shirt Tommy Jeans za piętnaście złotych. Robi się coraz cieplej, więc znalazłam takie krótkie spodenki a la plażówki za sześć złotych. Tutaj takie słodkie też myślę unisex spodenki za pięć złotych. A tutaj na małego maluszka, taki cute z tygryskiem body za siedem złotych. I przechodzimy teraz do mody męskiej.
Znalazłam gustowną koszulę. Spójrzcie na ten piękny print, naprawdę bardzo elegancka. I macie ją dzisiaj za dziesięć złotych. Znalazłam e, wełniany, bardzo taki fajny, cienki e, sweterek w błękitnym kolorze. Świetnie, myślę, sprawdzi się do takich eleganckich i casual stylizacji. I macie go za piętnaście złotych. Perełki, koszulka, polówka Lacoste. I macie ją za osiemnaście złotych. Kolejna polówka to Polo Ralph Lauren. I jest ona tylko za dwadzieścia trzy złote, a normalnie takie polówki są po czterysta pięćset złotych, więc wow. Kolejne, co znalazłam, to t-shirt Super Dry i naprawdę stan idealny jak nowa za dwadzieścia sześć złotych. No i, e, udało mi się znaleźć jeszcze jedną polówkę Lacoste, także macie ją za osiemnaście złotych. Tutaj nowa polówka w takim, e, niebieskim kolorze, bardzo żywym, idealna myślę na lato, za dwadzieścia sześć złotych. A tu polówka Diesla za piętnaście złotych. Znalazłam też takie proste dżinsy firmy Gap, bardzo dobra marka. I są one dzisiaj za dwadzieścia pięć złotych. Robi się coraz cieplej, więc poszukałam też takie, e, spodenki za piętnaście złotych i takie kąpielówki, plażówki za szesnaście złotych. A teraz moda damska. Znalazłam właściwie dla młodych dziewczyn taki crop top. Jest nowy z metką i spójrzcie tutaj na te efektowne wykończenia z tym kółeczkiem na ramionach. I macie go dzisiaj za czternaście złotych. Naprawdę super kolor za czternaście złotych, wow. A tutaj, e, koszulka, właściwie taka bluzka, jest naprawdę przepiękna. Te wykończenia z tą falbanką, ten kolor, te paseczki, wow. I macie ją dzisiaj za siedemnaście złotych i uwaga, oczywiście jest nowa. A tutaj bardzo mięciutki sweter z takim fajnym, e, golfem większym, troszkę dłuższy. Można go też nosić jako, e, krótką sukienkę i znajdziecie go dzisiaj za czternaście złotych. A tutaj wow, taka czarna sukienka z marszczeniami. Tutaj też jest, e, em, sznureczek do regulacji. Można ją zrobić dłuższą, krótszą. Naprawdę świetna. Teraz taki print jest bardzo modny i znajdziecie ją za dwadzieścia sześć złotych. A tutaj taka zwiewna sukienka z falbaneczkami. Nowa. Za uwaga, już Wam mówię, tylko poszukam ceny. O, jest trzydzieści sześć złotych.
Taka sukienka, też bardzo modna. I spójrzcie, tutaj są takie wiązania. Można je zrobić na krzyż, można je zrobić prosto. Naprawdę ekstra. Za dwanaście złotych. I to jest Missguided. Kolejne, co przykuło moją uwagę, to taki przecudowny kombinezon a la jeansowy, ale on jest bardzo cienki. Jest to kombinezon bawełniany. Spójrzcie na te guziki, w ogóle na to szycie takie y, a la marynarkowe i sprawdzi się i do trampek, i do szpilek, naprawdę wow. I znajdziecie go za dwadzieścia sześć złotych. A tutaj taka mała biała, rozkloszowana za dwadzieścia trzy złote. Znalazłam też klasyczną sukienkę w beżowym kolorze z baskinką za dwadzieścia sześć złotych. Robi się coraz cieplej i mam tutaj trzy takie propozycje jeszcze zwiewnych sukienek. Ta jest z H M u za trzydzieści pięć złotych. Tutaj też falbaneczki, pasek, świetne połączenie kolorów za dwadzieścia pięć złotych. I tutaj nowa sukienka, też piękne kolory, piękny ten print. Jest nowa i znajdziecie ją za dwadzieścia osiem złotych. Znalazłam także taką spódnicę tweedową, sprawdzi się i do jakiegoś golfu, do koszuli, do takich naprawdę i klasycznych, i casualowych stylizacji. I macie ją dzisiaj za osiemnaście złotych. A tutaj na lato taka fajna spódniczka za czternaście złotych. Spójrzcie na te falbanki. Udało mi się wyszukać też taką ołówkową spódnicę z fajnym tutaj rozcięciem z tyłu, naprawdę mega do takich stylizacji biznesowych. I macie ją dzisiaj za trzynaście złotych. A tutaj letnia spódniczka w kolorze baby blue za jedenaście złotych. Udało mi się jeszcze wyszukać shorty, fajne właśnie też bawełniane z H M u. I uwaga, macie je dzisiaj za siedemnaście złotych, ale spójrzcie na jakie ma cudowne wykończenie. I dla kobiet znalazłam też takie perełki, torebkę, taką koszykową, myślę, że do letnich stylizacji ekstra za dziesięć złotych. I teraz uwaga, pierwsze co znalazłam to portfel Aldo za dziewięć złotych, wow. No i tutaj moja perełka dzisiejsza, po prostu jestem wręcz wzruszona. Jest to portfel Ted Baker, który kosztuje normalnie około pięćset złotych. Dzisiaj macie go za dziewięć złotych. Także pff, cena niesamowita. W ogóle spójrzcie na te wykończenia. Cudowne. Z innych rzeczy jeszcze, jakie znalazłam, taka maseczka zakrywająca oczy na noc za cztery złote.
Nowe e, mydło do rąk Baileys, więc e, super. Jedno takie kosztuje około osiemnaście do dwudziestu złotych, a tutaj macie za sześć. Nowy perfum Mark and Spencer i macie go dzisiaj za piętnaście złotych. Tutaj perełka Guerlain. Jest to podkład w kolorze dwieście czterdzieści Natural Rose. Regularnie kosztuje on ponad dwieście złotych, a tutaj macie go za bagatela piętnaście złotych, więc wow. Nowy, świetny angielski zestaw do włosów i spójrzcie, jest tutaj odżywka, szampon, e, spraye do e, e, zwiększania objętości, do tego, żeby były błyszczące. Jest szczotka, jest serum, jest maska do włosów i jeszcze do tego są klipsy i macie ten zestaw dzisiaj za trzydzieści złotych, po prostu wow! A tutaj taki zestaw e, prezentowy e, Laury Ashley i są tutaj e, właśnie, mm, co tu mamy? Żel do ciała, balsam do ciała, mydło do rąk i taką mgiełkę do ciała odświeżającą i cały ten zestaw macie za dwadzieścia złotych. A tutaj znowu taki zestaw Baileys do rąk e, i do ciała. I macie go dzisiaj za piętnaście złotych, a właśnie w T K Maxie znajdziecie takie za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, więc super. I uwaga, co jeszcze udało mi się znaleźć, jest to róż Lancome. Spójrzcie, wow! I macie go za sześć złotych, a w cenie regularnej kosztuje on dwieście złotych. To już koniec na dziś. Mam nadzieję, że rzeczy, które dzisiaj dla Was znalazłam, bardzo Wam się spodobały i przypadły Wam do gustu. Zapraszam Was do obserwowania nas na Instagramie, Facebooku oraz na YouTubie Magazyn Ona oraz na Instagramie i Facebooku Sklepy Oskar. Znajdziecie wpisując Oskar Sklepy. Pozdrawiam i życzę udanych zakupów.